Hej, a z tej strony Eleven. Wyszedłem z gry. <laughs> Wyszedłem z gry. Hej, a z tej strony Eleven to jest ponownie... Wait for it. Mógłbym to wyciąć w chuj, ale jest śmiesznie. Wait for it. The Binding of Isaac Afterbirth Plus. <laughs> Co się właśnie... Rerun? No na czym to polega? Chwila. Oh my fucking god! Dostaję run, który ukończyłem, jeżeli wygrałem, z postacią, którą ostatnio grałem, że tak powiem, i, i dostaję, dostałem wszystkie itemy, ale nie mam osiągnięć do odblokowania. Nie, to tak nie chcemy robić, nie. Dziękuję. Dobra. Zatem co dzisiaj robimy? Myślę, że można pocisnąć jakiś grid albo cha... Cze, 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 challenge zrobimy. Ultra hard. Zobaczymy. Słyszałem, że ten challenge jest przejebany, że jest totalnie okropny. Mamy pokonać mega szatana i yy, wszystkie itemy, jakie dost... Mamy wszystkie możliwe klątwy z tego co wiem. Co ponadto, że mamy wszystkie możliwe klątwy. E, nie wypadają żadne serca. Zero. Nul serc. Tak totalnie. I już straciłem szansę na Devil Room, czyli to było piętro X L. Nie ma szans, ale zerkniemy na to i przerolujemy sobie run, bo, bo trzeba będzie znaleźć coś mocnego na sam początek. Coś, co pozwoli nam jakkolwiek wygrać grę, bo tutaj nic nie wypada dobrego. Uwierzcie mi. Tak przynajmniej słyszałem. Także... Verb, okej. Boom, dostałem dziesięć bomb, zajebiście. Tutaj dostałem... Serca bym dostał, ale jak widzicie nie wypadło nic. Okej. To może być niebezpieczne. Glub. Ej, spokojnie. Swallowed Penny jest dość fajny, ale... To będzie terror, żeby przejść przez te piętra. Wybijanie bombami na odległość już jest sensowniejsze, ale... Tak jak mówię, ja nie uważam, że to jest run, który nam cokolwiek tutaj da. Tu trzeba mieć coś, czym można bić na odległość i to nie jest to. Dobra, wiecie co? Ja poszukam sobie jakiegoś runu, który będzie miał jakieś sensowniejsze itemy. I, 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 i dopiero pogadamy, ok? Bo to jest naprawdę ciężki staw, kiedy nie wypadają, ani nie można kupić totalnie żadnych serc.
No wybuchnij już. Tylko nie koło mnie. Gnawed Leaf! Czekajcie, czekajcie. Gnawed Leaf oddaje nam ogonek, jak fajnie. Gnawed Leaf to jest to, czego szukamy. Ankh Eternal Life. Wiecie? Możemy sobie z tym już podejść do tego. Gnawed Leaf to jest coś, przy czym możemy zdobyć jakiś... coś, co nam bije i możemy zepsuć grę. Cube of Meat, cokolwiek. Ja nie będę płakał, narzekał. Skoro mamy Gnawed Leaf, to jest, jest już połowa wygranej, także... Tak! Znowu będę jebanym śmieciem, który cheatuje podobno, wykorzystując item z gry. Znowu będę nieprofesjonalnym graczem i, i gnojem za to, że tego używam i, i czym się w ogóle ekscytujesz? Znowu będę tym kolesiem. Ops, dostałem, niedobrze. I nie mamy Devil Roomu, niedobrze. Ale w Devil Roomie i tak byśmy nie chcieli skończyć, bo nie chcemy... Nie chcemy oddawać serc, skoro, skoro nie możemy ich więcej mieć. Znaczy możemy sobie... Mogą nam dać serca itemy typu... E, typu H P, znaczy to serduszko takie całe, które dodaje nam kontener razem z sercem, z zawartością, ale nie wypadną nam przedmioty jako serca. I chyba, jeżeli byśmy zdobyli Book of Revelations albo coś takiego, to to by nam leczyło serca. Bloody Crown drips with blood. Szczerze, sprawdzę, jak to się prezentuje najpierw, dopiero potem zadecyduję, czy to wziąć, czy nie. Bloody Crown! Bloody Crown. To było chyba w najnowszym Isaacu, prawda? Dodane Afterbirth Items. Afterbirth Plus Items. Where the fuck? Where the fuck is Bloody Crown? Dark Princess Crown. To jest trinket! Okej, to wiele zmienia. While held item rooms now appear on the womb floors. O! Okej. Przedmioty z itemami na, na, na wombie. To bierzemy. Ten trinket chcemy. I chcemy nie dostawać obrażeń. Musimy być bardzo ostrożni, ostrożniejsi, ostrożniejsi niż ja przed chwilą z tymi muchami. Ja tutaj tak gadam jedno, a zaprzeczę potem swojej logice i wiem, ludzie na mnie narzekają, ale... Please. Ja naprawdę rozumiem ideę bycia ostrożnym, aczkolwiek nie chce mi się tutaj spędzić miliona lat, bijąc ich wszystkich. Ostrożnie! Tym bardziej, że kutafony robią różne rzeczy, których bym nie chciał, żeby robili. Także Gnawed Leaf na razie nic nam nie robi. To, jest, to na razie jest run gówno, ale wkrótce trafimy na Pestilence albo coś takiego, dostaniemy Cube of Meat albo Ball of Bandages. Nasze życie stanie się piękniejsze. Zza chmur wyjdzie słońce. Albo jak wolicie, to wyjdzie burza. No ja burzę akurat lubię, to bym się cieszył z burzy.
Nie mógł się zdecydować, kiedy wylecieć, więc w sumie to olał totalnie. O, tak. Tego potrzebuję. I wszyscy są czempionowi, tak? Co chwilę. To nie będzie łatwe. Ani trochę. Oh man! To będzie odcinek ból w dupie. Ja narzekałem na Speed Challenge. Speed Challenge dalej jest gównem, jebać Speed Challenge. Zobaczymy, jak mi z tym pójdzie. Przynajmniej jest wyzwanie, nie? W końcu challenge jest challenge'em. Ten co tutaj co w Neo się bawi? Próbuję zatrzymać pociski. Moje pociski próbujesz zatrzymać? Shit, kurwa. Hmm. Dajcie mi tego więcej. Potrzebuję takich, że... Kurwa. Gdzieś ja widziałem sklep, czy mi się wydawało? Nie, tutaj nie było sklepu. Ale to będzie dużo gubienia się, bo nie mamy mapy i nas przerzuca z pokoju do pokoju cały czas. So, uh, yeah. Szczerze? Mogliśmy tę bombę popchnąć w stronę tego i tutaj coś z tego uzyskać, ale... It's too late now, I guess. Headless Horseman, czy on nie dawał Ball of Bandages? Czyżby to był nasz kluczowy punkt wygranej? Chyba, chyba, że kurwa zdechnę. Albo stanę się Blue Babym, co będzie potencjalnie problematyczne. Jak chamsko. O nie! Pozbądźmy się najpierw jednego. Okej, jeden, jeden już out. Tyle dobrze. Dawaj mi to Ball of Bandages. But I need it. A pony! Dobra. Możemy otworzyć tą czerwoną skrzynkę tutaj przy okazji. Pigułki. One makes you small. Jeżeli to jest explosive diarrhea. Klub. Um, gdzieś tu były serca, jakieś klucze czy coś. Zbierzemy wszystko. Proszę. Przedmiot za siedem. nine volt. There's options! Świetnie, tylko dalej nie wiemy, co to są za opcje. Bomba, otworzymy sobie tamten, tamtą skrzynkę, może wypaść nam jakiś item, probably jakiś damage up. Um, ah, fuck.
Karta. The Devil. Um, spoko. No nie, no Pampers śmierdzący. Gdzie jest nasz trinket? Wait a second. Gdzie jest nasz trinket? Czy to tutaj go dostaliśmy? Chyba nie. Hunt. Jesteśmy w dupie, wiecie o tym? Jesteśmy totalnie w dupie. No nie! Ech. Wiedziałem, że to będzie ryzykowne, ale nie wiedziałem, że aż tak w dupie. Przecież użyłem! Co? Użyłem po niego! Co jest? O nie, no to jest ten z Brimstone'em, o nie. O nie, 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 o nie. Gnawed Leaf jest, latanie jest. Portale, fuck. Fuck me, fuck me, just, just fuck me. Wiedziałem, że teraz sobie zaatakuję. O, no i co z tego, że wiedziałeś? Kto głupi debil. Dalej przeżywam, że ten pony atak nie zadziałał przy Hauncie. Tak sobie stwierdził, nie, nie polecę, bo po co? Kurwa, to, to ci nie będzie potrzebne raczej. Na sam początek potrzebuję czegoś, co dobrze bije, inaczej nie ma szans, żeby to przejść. Nie ma. Osłona i coś, co dobrze bije. If these two statements are true, fuck my life. Idę rolować dalej. Daddy Longlegs. Spróbujmy. Daddy Longlegs is love, Daddy Longlegs is life. To jest piętro X L. Wszystkie piętra tutaj są X L. Hit them, Daddy. Hit them hard. Daddy już pomaga. Dobra, to się bardzo fajnie zapowiada.
Ups, ostrożnie. Dobij go, dobij go, dobij go, dobij go. Zanim wstanie. Tatuś pomaga. Bardzo. Jest dobrze. Lemon... Lemon mishap. Będę płakał. Kolejny klucz. Wynosimy się z tego piętra. Nie no, thanks dead. Ja pierdolę. Nie? Aaaa! Nie chciałem tego dostać. Nie chciałem, uwierzcie lub nie, ale nie chciałem. Wleź we mnie, zanim to zniknie. Serio. Super, wow. H P up. Dobrze, tego potrzebowaliśmy. Bij go częściej, szybciej, mocniej, bardziej, intensywniej, czulej, cokolwiek, napierdalaj go, tato! H P up. Pięknie, dobra, H P upy nazbieraliśmy, mamy serca. Tylko jak te serca się zużyją, to będzie pu pu. E, Okej, co to jest? That was the screaming of pain! Agony of life! Penis of dick! Nazwijcie to jak chcecie, ale mnie wkurwiło. Mhm. Mam swig. Dobra, dobra. To jest okej. To jest okej. O cholera. Profilaktycznie wszystkich dobiłem trochę, bo... Jak ja tam nie dostałem, to ja nie wiem, sto razy. No nie. No nie. A, głupio podostawałem. Range up, przyda się, little... Widziałem Little Horn. Widziałem napis Little Horn. Widziałem napis Little Horn.
Are you fucking serious? I'm dead serious. Żarciki z Harry'ego Pottera. No, zaraz będę dead, tak w sumie. Jak tak patrzę. O, tak, świetnie. Wow. Wow, to będzie zjebane. Um, to by w sumie było dobre, ale to mi nie daje... A może mi daje? To mi daje kontener, ale czy może mnie w tym wypadku uzdrowić? Czy to jest właśnie klucz do wygranej? Czekajcie. Więcej ich, więcej. Gimme more, gimme fucking more. O, świetnie! Nie widziałem tego. O, o, kurwa. Ja jebie. Jebany cza... To jest, to jest, to jest chore! Gówno! Słyszycie? Gówno! Dostałem Mom's Knife. Akurat musiałem dostać od tych typów, ale dostałem Mom's Knife. Spróbujmy z Mom's Knife'em. Przynajmniej mamy jakąś siłę, możemy ich wybijać. W miarę szybko, zanim oni wybiją nas. Drugi przedmiot to... Deck of Cards. Też może się przydać. The Hanged Man. Użyjmy od razu. Cholera jasna. Świetnie. Nie bierz pigułek. Bez P H D. Na challenge'u, gdzie wszystko cię rucha w dupę! Co jak co, ale Mom's Knife'a się nie spodziewałem dostać. Dlatego byłem mało ostrożny. Nie powinienem być. Żyjemy. Temperance to jest ostatnia rzecz, której bym chciał. No i tak od bomb też dostaję, no w kurwę. Strength! Muszę żyć. What? Doktor Fetus. Wow. To się zapowiada zajebiście, wiecie, nie no fajnie, mamy nieskończone bomby and stuff. O, secret room, ale możemy zginąć też turbo szybko.
Um, no dobra, spróbujmy, I guess, ostatni raz na ten odcinek, bo ten moment, kiedy rozwalasz kamień z X-em i totalnie nic nie wypada, to jest takie... Jak są te filmy! Top dziesięć najbardziej niesatysfakcjonujących rzeczy. To byłoby na miejscu pierwszym. Mam teraz takie... Ten run nie mógł się udać, ale czyżby? Czy może jednak? Range down, no to mnie jakoś bardzo nie boli. Bo i tak... It's good enough. Okej, to było niebezpieczne. Explosive diarrhea! O, patrzcie. Ale jedno trzeba przyznać Lazarusowi. Zapierdala teraz. Mam jedno serce. Czy uda mi się z tego jakoś wydostać z, w jakiejś korzystnej sytuacji? Jakkolwiek? Ło. Mogę? Łaskawie? Chyba nie! Próbuj przez godzinę dostać się do miejsca, w którym i tak nic dla ciebie nie ma. Okej? Hello shitfuckers, holy light. Na bombach na pewno to się... To robi, to tworzy tak dupną synergię, że to mi wygra całą grę. Właściwie jedna łezka, jedna bomba, którą wystrzelę, powoduje załamanie czasoprzestrzeni, dodaje mi piętnaście kontenerów serc i, i, i dry baby. Okej, czarne serce. A nie wypadnie przecież czarne serce z tego, ty kretynie zasrany. Ja pieprzę. To jest boss room, okej, ale muszę znaleźć pozostałe treasure roomy, jeżeli chcę żyć. Tam może być H P. Wiecie, co, to, co dla mnie H P znaczy? Na tym challenge'u wszystko. W tym momencie tym bardziej wszystko. Bo mi w miarę idzie. To znaczy, że zaraz spierdolę. Lada chwila. Już nie skacz. Bo ci główka odpa... O, czekaj. Mmm, okej. Na dół.
No i oczywiście, więc to był Ultra Hard, Hard Challenge w wykonaniu nikogo innego jak Elevena. Dzięki wielkie za obejrzenie! Może kiedyś się zobaczymy, jak to przechodzę. Żegnam! Pa!